Najtańsze coinsy w sieci, dobry kontakt, konkursy na fanpage'u, coinsy za przelew i S M S. To wszystko na fifa czternaście gold kropka p l.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery, no w cudzysłowie kariera Beast League. Dzisiaj może już odpadniemy z pucharu, ponieważ gramy na wyjeździe z Galatasaray, a ostatnio przegraliśmy trzy zero. Chętnie bym zmienił tutaj taktykę tego zespołu, no ale mam tutaj za dużo napastników, a za mało środkowych pomocników, no ale niestety muszę grać do końca sezonu taką taktyką, taką taktyką, chyba że w styczniu coś się zmieni. Bo ta taktyka, co teraz gram, to chyba dobra jest tylko w fucie, a w karierze jest ona bardzo słaba, nieprzydatna. João Frank, Martinez, znowu João Frank? Nie, Martinez, oj, co tam, chłopcy, radarowcy. Uuu, Torban! <laughs> Reina, Reina dribbling. Jebany, jak to jeszcze wysunął. No Martinez, no! No! Jackson! Peł! Peł! Na pustą, kurde, Reina, łysy, łysy z Napoli obronił. Teraz Turan, o, Turan chyba pierwszy raz przy piłce w tym spotkaniu. Piękna wrzutka! Idealna! Diego Costa z główeczki. Aj, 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 z baniaka przypierdzielił. No, łysy z Napoli nie dał rady. Dobrze, nie mam sika. O. Callejon, o. A, tch, kurta, kurtka. Kurde. Ja po same jaja się kłaniam kibicom. Rozklepali, no ale no czterdziesta piąta minuta zawsze trwa wiecznie. O, tu ładnie też przejął sobie Callejon. Czy kto to tam jest? Nie denerwujcie mnie. Oj, oj, uuu, Behrami, piłka się klei do nóżki. No, e, ło panie! I on się powinien kipnąć, o takiego chopsa w łeb dostać z bali to naprawdę. Cały dół, cały dół, Martinez, ogarniesz się?
Tak, ogarnę.
Dawaj, Turan, to już jest sam. Ja zaś przepychał się, zaś wyprzedzą. No jakim cudem on się... Jak... Szybciejszy od tego Turana jakiś cwel. <laughs> Myślałem, że jakimś cudem przeleci. No! Turan! Ale zaś ten Domestos, noż kurwa mać! No, sędzia pff, doliczył dwie minuty, nic, nic nie doliczył. W końcu <laughs> szybkie zakończenie meczu. <laughs> Jeden do jednego. No było ciężko, no Turan po prostu taką pizda. A następny mecz nie wyjdzie, bo będzie musiał się potrenować na siłowni. Masa musi być. Jak takie, takie Domestos go przepychał w polu karnym, no to to jest coś nie tak z tym zawodnikiem. Albo lubi się tak, lubi być takim popychanym. To już inna sprawa. Więc na ten mecz sobie wyjdzie David Villa, żeby Arda Turan mógł sobie spokojnie na siłowni spędzić kilka godzin i zwiększyć swoją masę mięśniową. Jest tam Lewandowski, Hummels. Patrz, jest jakiś inny cwel, gol. Brawo na krótkim słupku, żeś to idealnie pokrył. O, Schieber, a Kaj Lewandowski, nie gro? Co ty godosz? <laughs> To było mo... <laughs> Ale zagrywka pokerowa. <laughs> Dawaj teraz jeden jeden. Może ja też mam O P główki? Pyk, oczywiście. Dziękuję. Dziękuję, FIFO.
Ty, ale zagranie, no pierwsza klasa, może mi się zmienisz? No e! Uff, ale masz szczęście. <laughs> Jezu, kurtka. Czekaj, chciałem wcześniej podawać do Hondy, spalony, nie? Nie było! Co ty godosz? A, drugi rożny, drugi gol. Idealnie. Ale bramkarz teraz nie postanowił się wypierdzielić i no stał na nogach twardo. Tak, tak jak zawsze. I znowu bramkarz Wajnem Felek obronił. Dobrze, idealnie w tempo, pięknie. Nani, Nani, no Nani, no to, no to jest zawodnik, którego się ceni. No po prostu, no tak przejść wszystko idealnie. No, samolocik. No, no proszę spojrzeć, no klasa światowa po prostu. No szkoda, że w tym, w Manchesterze sobie nie pogrywa w pierwszym składzie. Aj, cofalicznie, teraz środek, pięknie, Martinez. Teraz Martinez, no i koniec, no to jest... Te, Fele... <coughs> Felek. Po, no powiedzmy, że to było no po prostu idealna obrona. Znowu to chwycił. No, denerwujesz mnie powoli. Widzisz tam Shibera. Co ja mam powiedzieć na ten temat? Pa. I kurtka. Ja pierdzielę. Pa, on od razu jak obronił, to od razu wstał na kolana, pa. Ciul, on już musiał robić, ty. Martinez, no nie, oni się tak opierdalają, oni mają niska w ataku, kurwa, pracowitość. Ile, co, ile ty byś chciał pieniędzy, co? Ile ci mam zapłacić? Ja ci dam nawet nowy kontrakt, żebyś mi, kurwa, grał na tym boisku, żebyś mi przynajmniej biegał. Nie musisz już mieć formy, ale musisz biegać, chłopie, bo bez biegania to nie ma gadania. No, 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 już podanie do Felka, ty. On ma idealne ustawienie w tej bramce. No to jest gol, to jest gol. Patrzcie, osiemdziesiąta minuta, tryb osiemdziesiątej minuty się włączył, pa. Gol. No, co poradzić. No kiepsko, kiepsko mi coś idzie. Ta liga jest naprawdę aż taka ciężka. No to teraz czas na Galatasaray, no w deszczu. W pierwszym meczu było trzy zero porażka, no to w tym byśmy musieli też wdupcyć trzy bramki, potem dogrywka karne. Bardzo ciężkie zadanie, chyba nie do zrobienia. Atletico jest aktualnie bez formy. Dawaj, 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 Nani. Po ziemi. Honda! Ajajaj, no tak bardziej ślizgiem, a nie to już kolanami, już, już, już cieszynek robił po drodze, nie? <laughs> Nie, to nie tak łatwo nie ma. Martinez, no nie godę, że ty coś wdupcysz, pa! Ho, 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 ho! Ja już chciałem się tak z ciebie śmiać, że ty jesteś taki słaby, ale coś, no, pokazujesz klasę. No jeszcze dwie bramki, hat-trick tu. No i po prostu podwyżka musi być. No, dwa! Costa, tyś tego nie zmieścił! A jak byłoby dwa zero przed zejściem do, do szatni, to ja pierdzielę, już tak ustawienie na drugą połowa.
No ja muszę i nim wciepnąć, nie? Bo to jest no śmiechu warte, co tam się dzieje. No i gol! No i gol! No i... Ho, ho, ho. Jest. Jest! Jest! dwa zero, pięknie. To jest Costa. Tego nie zrozumisz. Ach, stracił dwóch obrońców. Bo, no, idealne przyjęcie. No, to wszystko tu, co było, było idealne. Bo mógł równocześnie źle przyjąć, mógł obrońca noga, noga gadżeta, mógł to bramkarz spokojnie obronić. No ale wszystko było zgodnie z planem. FIFA pozwoliła mi wdupcyć bramkę. Elegancko dwa zero. Jeszcze no jedna. Honda, Honda, Honda! No, no, no! Buja! A, yeah, Costa, pięknie, no i no znowu pogratulować tylko tej akcji, tej sytuacji. Jest trzy zero, jest trzy trzy w dwumeczu. Jeszcze jedna bramka. Pamiętać, żeby tylko nie stracić, bo jeśli stracę, to to jest przejebane, nie? Honda, nie, nie, no nie wciskaj mi się sam Honda! No Honda! No! No! Ale Honda jest taki głupi! Jak on mógł z nim lecieć na skrzydło? By został na tym środku, na tej jedenastce, może bym do niego podał po ziemi, a on leciał z nim, no... Nie rozumiem tego. Jeszcze na spalonym sobie biegł, no to jest no debilizm totalny. Nie, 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 no nie wyłaź! Kurwa jego mać! Istny ciul na tej bramie broni. No i, ja, i przez takich debili w bramce... A wypierdalaj, kurwa, będziesz mnie wkurwił. A, jakie szczęście, może nie mam bramkarza na ławie. Boże! Nani! No! No ja go tam trzymią, kurwa, za jaja. No to kończymy nasze wzmagania w pucharze. No po prostu było pięknie do momentu, kiedy kurtka nie odpierdolił. No niestety, z takimi bramkarzami też trzeba mieć do czynienia. Raz się broni wyjebanie, raz chujowo, jak w tym przypadku. Nie wiem, co oni mają z tym wychodzeniem z bramki. No szkoda, dzisiaj bardzo słaba forma, nie udało się. No i wypadliśmy z wielkiej czwórki, szóstki. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.